Październik dla studentów oznacza koniec wakacji i powrót do nauki. Również studenci Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej rozpoczęli rok akademicki podczas uroczystej inauguracji, która odbyła się w auli uczelni. Tradycją stało się już, że na uroczystościach P W S Z-u pojawiają się goście, z którymi uczelnia nawiązała współpracę. Są to między innymi uniwersytety w Kazachstanie, Szwajcarii i Korei Południowej. Również i tym razem pojawiło się wielu zagranicznych gości, w tym studenci z wymiany. Uroczystość rozpoczęła się od odśpiewania hymnu państwowego oraz prezentacji filmiku, który przedstawiał najważniejsze wydarzenia z życia uczelni z ubiegłego roku. Następnie przemowę wygłosił rektor Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej profesor Maciej Pietrzak.
Przede wszystkim chcę Wam, drodzy przyjaciele, pogratulować wyboru. Wyboru naszej uczelni. Chciałbym, żebyśmy jak najszybciej przekonali się, my was, a wy nas, że to był dobry wybór. Ale jednocześnie chcę powiedzieć, że to bardzo dobrze, że umiecie wybierać, bo jeszcze niejednokrotnie w dorosłym zawodowym życiu będziecie musieli dokonywać wyboru. E, już wkrótce. I ważne jest, żeby te wybory były racjonalne, żeby były przemyślane, rozsądne, oparte o właściwe, prawdziwe, rzeczywiście funkcjonujące fakty, o prawdziwe informacje. To niezwykle ważne. Chciałbym także, żebyście stali się studentami z prawdziwego zdarzenia. Gdybym miał ten tekst napisany, a niestety go nie mam, to to słowo studentami stałoby tutaj, jak to się brzydko mówi, napisane dużymi literami. A więc studentami, którzy są świadomi, w jakiej uczelni studiują. W uczelni, której patronuje nie tylko wybitny dydaktyk i pedagog, którego dzieła w dużym stopniu są nadal aktualne i które są przedmiotem poważnych badań, badań komeniologicznych, czego dowodem jest obecn-, chociażby obecność naszego gościa, profesora Andreasa Liszewskiego, ale także który przybył tutaj jako uchodźca, jako egzulant, jak mawiają nasi czescy przyjaciele. I to w dzisiejszych czasach jest dla nas wszystkich szczególnie zobowiązujące. Chcę także, żebyście jak najlepiej wykorzystali czas studiowania, czas, który może w dużym stopniu zadecydować o waszym przyszłym zawodowym, społecznym, a często i osobistym życiu. Chciałbym, żebyście nie poddawali się łatwym schematom, żebyście nie szukali łatwych rozwiązań, żebyście byli niepokorni, żebyście nie bali się zadawać trudnych pytań, żebyście wiele wymagali od siebie, ale także od innych.
Następnie odbyła się immatrykulacja studentów pierwszego roku. Blisko sześćset pięćdziesiąt osób rozpoczyna w tym roku naukę na leszczyńskiej uczelni na takich kierunkach jak logistyka, administracja czy wychowanie fizyczne. Wręczono także wyróżnienia magna cum laude, a cała uroczystość zakończyła się sadzeniem drzew w Ogrodzie Narodów.